I don't know what I am anymore. It's really, really coarse textured hair that a lot of Caucasians don't have. My celebrity lookalike has always been Samuel L. Jackson because we have very similar noses. And again, the nose is a predominantly African-American feature. I didn't feel like I identified as a girl. Oh, in my head, I feel like I'm a transgender female to male. I woke up this morning feeling like a chicken nugget. You feel like not delicious. Well, you feel delicious, but you also feel like fried.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all.
Cześć i witam Was w kolejnym, prawdopodobnie ostatnim filmie mojej miniserii o życiu Trishy Paytas. W ostatnim filmie zakończyliśmy na tym, że Trisha się zaręczyła i nie ma złych wieści, nadal są razem, planują wesele, więc wszystko jest dobrze. No ale ten rok 2020 był dosyć ciekawym rokiem dla Trishy. I nie chodzi mi tutaj o pandemię, tylko po prostu o to, co działo się w jej życiu. Trisha jest znana z tego, że robi wiele rzeczy, ponieważ chce zwrócić uwagę ludzi. Chce, aby filmy się klikały, aby były dobre wyświetlenia. Jednak w zeszłym roku wstawiła film, którego już nie ma na jej kanale, w którym powiedziała, że jest transpłciowa.
Oh, in my head, I feel like I'm a transgender female to male. Like, I admire girls' beauty so much, and I just like think girls are so beautiful to like look at. I've always had
Penis envy.
I think you have to necessarily choose one gender. I think you can be a guy some days, and I think you could be a girl some days. And
Powiedziała, że jest mężczyzną i że prosi o wstrzymanie się z negatywnymi komentarzami, że nie wygląda jak typowy mężczyzna, bo to, że nie wygląda jak taki książkowy mężczyzna, to nie znaczy, że nim nie jest i nie uważa się właśnie za osobę transpłciową. To oczywiście wzbudziło bardzo dużo emocji bardziej negatywnych niż tych pozytywnych, ale Trisha, słuchajcie, ma historię dzielenia się tym, jak często zmienia się jej orientacja seksualna i to, kim jest. Już w 2016 roku Trisha wrzuciła film na swój kanał, w którym powiedziała, że czuje się jak chicken nugget, czyli taki nugget kurczakowy, jak z McDonalda. W tym filmie mówi ona, że czuje się właśnie tak jak taki kurczak, jak ten nugget, który jest po prostu pusty, nie ma żadnych uczuć i nie ma żadnych uczuć. No i to była taka po prostu jej metafora, żeby powiedzieć, że jest jak po prostu nugget.
I woke up this morning feeling like a chicken nugget. Feel like not delicious. Well, you feel delicious, but you also feel fried, fake on the inside. And while it may seem delicious, I'm really harmful and toxic. There's something wrong with my chicken nugget. I think I'm a broken I'm a defect one.
W jednym z filmów powiedziała, że jest homoseksualna, a pojawił się też film, w którym powiedziała, że jest homoseksualna, że mężczyźni ją nie interesowali. Niedługo po tym oznajmiła, że tak naprawdę interesują ją tylko mężczyźni homoseksualni i tylko z takimi będzie umawiała się na randki i nie ma już żadnego zainteresowania co do mężczyzn heteroseksualnych. No i pojawił się też film w 2017 roku, wzbudził on wiele bardzo negatywnych emocji, ponieważ Trisha powiedziała, że uważa się za Afroamerykankę.
Lately, I've been going through a little bit of an identity crisis. I really never struggled with an identity before, like knowing my identity. I knew who I was. I'm a Caucasian woman, single, 29. But lately I'm starting to question that, and a lot of people have always questioned this since I was a young girl. I remember being like 14, people always asking me like what ethnicity I am, if I'm mixed with something, like you can't be white. I said, no, most of my parents are white. And I've always kind of just stuck by that story until lately. I don't know what I am anymore. So everyone from day one, like when you look at me as like a little girl, like obviously my hair is crimped right now, but I have really, really coarse textured hair that a lot of Caucasians don't have. And as like a kid growing up, like I used to have a lot of hair with no extensions or bleach or anything. I had a lot of hair and it was really textured and like coarse, and like I always got made fun of it. I went to a mostly Caucasian school. Everyone, like when I would go outside my city, would be like, oh, you have to be mixed with something, you have to whatever. And I thought it was like really cool and I liked the idea of it, but I was like, oh, sadly, no. But like I used to go with it because I'm like, oh, it was like cool to be mixed because like no one in my school was like mixed. Like I identify as a white person. I feel like that's how I was born, but I'm not quite sure. My eyelids are extremely like dark and oily. He said that's like a really like predominant thing in like the African American culture is like really dark, oily eyelids. And he's like, I've never seen like a white girl have that. I've never, I mean, I could be, I don't know. I wasn't there at my birth. I mean, I was there at my birth, but I don't remember it. You know what I mean? Like I don't understand. Like, I mean, I could have been switched at birth or mixed up or adopted and like no one ever told me, but they said like my celebrity lookalike has always been Samuel L. Jackson because we have very similar noses. And again, the nose is a predominantly African American feature.
Ponoć jej widzowie pisali komentarze z zapytaniami, skąd ona pochodzi, czy na pewno jest osobą białą, dlatego że miała włosy, które przeważnie występują naturalnie u osób właśnie z takich krajów Afryka. Ale weźmy pod uwagę, że Trisha zawsze nosiła peruki albo miała włosy przeszywane, czyli tak zwane weave, więc te włosy mogły być naprawdę różnej struktury, różnego koloru i nie ma to nic do czynienia z tym, skąd ona jest. Kolejny film, który wzbudził mieszane emocje wśród widzów i też zniknął z jej kanału, to był film, w którym Trish powiedziała, że że ma zaburzenie dyssocjalne tożsamości. I w tym filmie możemy zobaczyć, jak zmienia ona się pomiędzy tymi tożsamościami. I ja powiem Wam, że według mnie to była po prostu dobra gra aktorska, ponieważ Trish od początku mówiła, że chciała być znaną gwiazdą i czy Hollywood, czy w jakichś filmach, no chciała być po prostu znana. Wiemy też, że jej wielkim marzeniem było spełnić się muzycznie, no i chyba niestety nigdy nie była wystarczająco dobra, ani jeżeli chodzi o zdolności wokalne, ani aktorskie, no ale mając pieniądze sama może sobie zapewnić swoje teledyski, które są No naprawdę dobrze zrobione, to trzeba jej przyznać. I jakby chciała, pewnie mogłaby nawet zostać producentem swojego własnego filmu ze sobą samą w roli głównej.
Tierney's really crazy and Tyson's really sensitive, and I don't even give a if people call me crazy. Like, I'm crazy, bitch, you're crazy too. Like, get over it. Like, it's just.
No i tu przechodzimy do 2020 roku, kiedy właśnie oznajmiła, że jest osobą transpłciową. W tym momencie pojawiło się też bardzo dużo filmów, w których była przebrana za mężczyznę. Był teledysk z Zaciem Efronem, gdzie odtwarzała ona teledysk do High School Musical i bardzo często była właśnie przebrana za mężczyznę. Jednak wydaje mi się, że to wszystko były kostiumy, to wszystko było po prostu czymś, żeby zachęcić ludzi do oglądania. Przypominam Wam, że Trisha nie jest 17-latką, która jest popularna na TikToku, a w dzisiejszych czasach TikToka to właśnie młode osoby bardzo często najszybciej robią się popularne. No i jednak będąc tak długo na platformie takiej, jaką jest YouTube, Trisha, jak i inne osoby tworzące filmy mogą mieć problem z tym, żeby nadal być trendy, żeby ludzie ich oglądali, bo wiadomo, że widzowie dorastają razem z nami, a ci nowi niekoniecznie chcą oglądać kobietę, która już ma po 30, a nie na przykład 14 lat. Więc niestety to tak działa, więc Trisha na pewno łapie się czego może, żeby pozostać na naszych językach. Jednak tutaj było dużo mieszanych uczuć, jeżeli chodzi właśnie o te zaburzenia tożsamości. Wiele osób uważało, że może ona po prostu jest bardzo zagubiona i te mieszane sygnały, gdzie jednego dnia jest transpłciowa, jednego jest homoseksualna, że może ona po prostu sama nie wie i sama nie potrafi się odnaleźć. Jednak jedno jest pewne, od kiedy jest ze swoim narzeczonym, nie widać takich filmów, nie widać, że miała problem ze sobą, może w końcu pokochała siebie i on pokazał jej, jak powinna się je pokochać. Więc zamykając rozdział w życiu Trishy w roku 2020, mamy teraźniejszość. Wiele z Was pisze mi, że bądź co bądź kobieta może robić czasami szalone rzeczy i ma dziwne pomysły, jednak jest prawdziwą bizneswoman. I to jest prawda, słuchajcie. Ona w pewnym momencie naprawdę robiła bardzo dużo i prawdopodobnie nadal robi, ponieważ prowadzenie swojego kanału na YouTubie, na TikToku, na którym ma parę milionów obserwatorów, swoje inne social media jak Instagram, OnlyFans, cała produkcja jej teledysków, nagrywanie piosenek, różnych innych projektów, ma ona też własny sklep internetowy, no naprawdę Trisha zajmuje się bardzo dużą ilością rzeczy i z tego co wiem, to ona edytuje filmy, przynajmniej te bardziej profesjonalne, no to na pewno ktoś to robi, te teledyski, jednak te jej vlogi z jedzeniem czy tak dalej, to są bardzo często bardzo mało edytowane filmy, prawdopodobnie przez nią, albo w ogóle nie są edytowane. Ten plik prosto z karty wchodzi <laughs> prosto na YouTube'a i to jest tyle, bo ludzie i tak to oglądają, więc po co miałaby edytować, jeżeli może generować duże wyświetlenia przy minimalnym wysiłku. Więc to trzeba jej przyznać, jest naprawdę świetną bizneswoman i zarabia bardzo dużo. Do tego dochodzi jej kolejna przygoda muzyczna, mianowicie jej zespół. Trisha założyła zespół Sad Boy 2005. I słuchajcie, na początku wydawało mi się, że to może być jakiś żart, ponieważ wyskoczyła z teledyskiem My Chemical Romance, Helena. Było to po prostu takie odwzorowanie 1 do 1 tego teledysku i tej piosenki, tylko właśnie przez Trishę.
No i Trisha jest znana z tego, że robi swoje teledyski, ale też kopiuje innych, są to takie covery, coś, co po prostu ona lubi robić i może sobie finansowo pozwolić, aby takie rzeczy tworzyć. Jednak krótko po tym, po wydaniu właśnie tej piosenki z My Chemical Romance, oznajmiła właśnie założenie swojego zespołu. Zespół naprawdę różni się sporo od tego, co wcześniej produkowała Trisha, ponieważ wcześniej jej ogromną inspiracją była Britney Spears i bardzo dużo pomysłów brała właśnie ona od niej, od jej tras koncertowych, z jej teledysków, a tutaj nagle przenosimy się normalnie o 360 stopni i Trishi zespół jest zespołem emo. Jej wygląd, jej merch, piosenki, wszystko jest właśnie z subkultury emo i o dziwo, w większości osób, które widziały te piosenki i słuchały, podoba się.
Do you remember TV ads? Hello? Something about Paris and burgers was a fad. So hot.
Nie są one wcale tragiczne. Ma ona w zespole osoby, które są rozpoznawalne w internecie, osoby, które widać, że wiedzą, co robią, i ten cały zespół, z tego co ja zauważyłam, ma w nazwie 2005 rok, domyślam się, ponieważ ma to taki właśnie vibe tamtego czasu.
On a prayer. Oh, I'm dying to know, is anybody there?
Jeżeli ktoś z Was miał naście lat właśnie w latach 2000, no to na pewno przechodziliście przez subkulturę emo. Dajcie mi koniecznie znać na dole, czy przechodziliście właśnie przez taki czas w Waszym życiu, gdzie byliście emo, bo ja byłam. Chociaż mogłabym się tu kłócić, że byłam bardziej scene niż emo, ale chyba wtedy nikt nie znał różnicy i wszystko do jednego wiadra można było <laughs> włożyć. Więc powracając, Trisha robi naprawdę bardzo dużo. Na samym początku tego roku wdała się w ogromną dramę z Jeffree Starem. Ja zrobiłam oddzielny film na ten temat, więc podlinkuję Wam na dole, abym tutaj nie rozgadywała się dodatkowe 15 minut. Jednak w skrócie chodziło o pewną wycieczkę do Las Vegas, na której właśnie był Jeffree, Trisha, Hair by Jay i parę innych znajomych. I Jeffree bardzo źle traktował Trishę. Po jakimś czasie ona stwierdziła, że czas to wszystko powiedzieć w internecie. Miała ona duży żal do Shane'a Dawsona, który był jej przyjacielem przez wiele lat i nie stanął w jej obronie, tylko stanął po stronie Jeffrey'ego, z którym wiązały go bardziej biznesowe sprawy. Według Trishi Jeffree bardzo źle ją traktował, nabijał się z tego, jak wygląda, z tego, że nie ma dużo pieniędzy, że wynajmuje dom zamiast sobie kupić, jest taka siaka i owaka. No i Trisha po prostu nie wytrzymała i wyrzuciła to wszystko z siebie właśnie na swoim kanale. Ale odsyłam Was do mojego filmu, tam będzie więcej detali na ten temat. No i mamy nowy rok, nowa drama, zaczęło się. Jednak śmieszne jest to, że w tym momencie, kiedy ona mówiła o tym, że Jeffree wytykał jej, że ona nie ma własnego domu, Trish oznajmia nam na YouTubie, że ona i jej narzeczony kupili piękną willę. Domyślam się, że ona nagrywając film, w którym właśnie płakała i mówiła, jak była okropnie potraktowana, już wiedziała, że ma kupiony dom albo szukała, no bo jednak to jest długi proces, a ten odstęp czasowy nie jest duży pomiędzy jednym filmem a filmem z nowym domem, więc na pewno już może wiedziała, więc takiego wyjęła kota z worka, że powiedziała, no i co teraz? Kupiłam piękną willę. Trisha na YouTubie oczywiście pokazuje nam ten piękny dom, no moim zdaniem jest naprawdę cudowny i totalnie w moim stylu, jeżeli chodzi o te Wielkie drzwi wejściowe i ten piękny taras. Ale z tego, co wyczytałam w internecie, jest to willa, która mieści się w Westlake Village w Kalifornii. Była wybudowana w 1990 roku i mieści się pomiędzy górami. Dom ma 5 sypialni i aż 7 łazienek i kosztował Trishę i jej narzeczonego 3,5 miliona dolarów. Nie zdziwiłabym się, gdyby tyle kosztował, ponieważ Trish zarabia minimum 100 tysięcy dolarów miesięcznie, tak jak mówiłam Wam w zeszłym filmie, więc na pewno może sobie na taki dom pozwolić. Od tamtego czasu nie wdawała się w jakieś ogromne dramy. Kontynuowała ze swoimi mukbangami, które były bardzo popularne, filmy ze swoim mężczyzną. Widać, że jest naprawdę szczęśliwa i chyba akceptuje to, kim jest i on pomógł jej na pewno w dużym stopniu ze wszystkim, z czym się borykała, z samą sobą, z życiem, ze znajomymi i wygląda na to, że nie potrzebuje ona już nikogo innego, tylko po prostu jego i jest naprawdę szczerze szczęśliwa. Trisha nadal ma lekki problem z zakupami, który miała od zawsze, kupuje bardzo dużo rzeczy, ale zauważyłam, że od torebek i butów jej zainteresowanie przeszło bardziej na samochody. Zawsze miała jakiś samochód typowo Barbie, jej różowy G-Wagon to chyba jest najbardziej popularny samochód, jaki prowadzi. Zawsze ją zatrzymują w Hollywood ludzie, którzy nawet jej nie rozpoznają, ale po prostu podziwiają jej auto. Było ono też zrobione, słuchajcie, przez West Coast Custom. Kto pamięta, jak Pimp My Ride było mega popularnym programem na MTV? Dajcie mi znać. Ale w ciągu ostatnich paru miesięcy Trish kupiła parę nowych samochodów. Między innymi był to Trans Am z 1979 roku, który jest cały pokryty w graffiti. Kupiła też nowisieńkiego Jeepa z tego roku w pięknym niebieskim kolorze, takim to i ja bym chętnie jeździła. Oraz zakupiła Ferrari Spider. Ja nie jestem ogromną fanką samochodów, nie wiem o nich nic, wiem tylko tyle, jaki mi się podoba, jakim chciałabym jeździć, ale kolekcję Trishy chętnie bym zobaczyła, bo wygląda na to, że no, troszkę tych samochodów się nazbierało. Na dany moment filmy na kanale Trishy to są mukbangi i okazjonalnie pokazują się też filmy, które są sponsorowane przez sklep z zabawkami dla dorosłych, ale dosłownie 2 dni temu pojawiła się reklama. Reklama kosmetyków Trish. I to jest reklama, która wzbudziła dziwne emocje, ponieważ ludzie nie wiedzieli, czy to jest żart, czy to jest na serio.
Hi, I'm Trisha Paytas, and you may know me as the internet sensation from such videos as My Ugly Pizza Face and Help My Acne Greasy Skin Makes Me Ugly AF. But acne wasn't the only thing holding me back in life. Well, actually it was. I'm 33 and I've struggled with acne my entire life. Be it my awful diet, stress, or just oily bad luck, I couldn't get it under control until I found my 7-piece miracle, Paytas Miracle Elixir, in partnership with Charlotte.
Reklama składa się z profesjonalnych ujęć, ale składa się też z ujęć z jej YouTube'a i w sumie nie wiadomo, czy można ją wziąć na serio, czy nie, ponieważ w jaki sposób mówi Trisha, nie wiadomo, czy ona się nabija, czy się nie nabija, ale słuchajcie, to jest prawdziwa reklama. Trish w współpracy z pewną panią zrobiły całą kolekcję kosmetyków od Trish. To są kosmetyki pielęgnujące, ponieważ Trish od wielu, wielu lat jako osoba dorosła zmaga się z bardzo złą cerą. W końcu faktycznie ma tę cerę lepszą, no i mówi, że zawdzięcza to właśnie swoim produktom, nad którymi tak długo pracowała. Więc no, bizneswoman <laughs> pełną parą, macie rację, nie można jej zarzucić, że jest taka siaka owaka, czy nie podoba wam się, jak wygląda, albo co robi, jednak kobieta ma głowę do biznesu i jest naprawdę na bardzo dobrej drodze, żeby niedługo nie musieć pracować, tylko po prostu jej biznesy same będą robiły pieniążki. To był jej ostatni film przed dramą, która w tej chwili się toczy. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć filmików, każdy mniej więcej po godzinie i chodzi tutaj o najnowszą dramę z jej partnerem w podcaście. Podcast, który był tak popularny, no wydarzyła się wielka drama, ale to będzie raczej w kolejnym odcinku, bo dzieje się to w tej chwili i muszę zebrać wszystkie informacje, co się dzieje z obu stron, a nie tylko z Trishi. No ale tak jak myślałam, że mniej dram, że zaczęło się tam jedna drama tam z Jeffrey na początku roku, to już połowa roku nie ma dramy, no jednak królowa Trish wraca. Ja mam tylko nadzieję, że nie będzie mieszała w to swojego narzeczonego i jej prywatne sprawy będą po prostu oddzielnie, szczęśliwi, nie trzeba tych dram. No i fajnie, gdyby nie musiała robić tych dram dla wyświetleń, bo domyślam się, że dlatego też o nich mówi, bo można byłoby to po prostu wszystko zignorować i mam nadzieję, że któregoś dnia po prostu będzie mogła być szczęśliwa i nie musiała tego robić. Dobra, to by było tyle, słuchajcie, jesteśmy już na bieżąco z Trishą. Jest jeszcze dużo różnych rzeczy, o których myślałam, żeby zrobić oddzielne odcinki, jak jej teledyski, jak to wyglądało, jakie koszty ją wyniosło, skąd brała inspirację. Myślałam też, aby przeczytać jej książki, które podobno sama napisała i opowiedzieć Wam, jakie smaczki można w nich znaleźć, ponieważ są to książki, które opisują jej życie, zanim zaczęła YouTube'a, kiedy była tancerką go-go i była też panią do towarzystwa, była escort girl, z tego co pamiętam, więc dajcie mi znać. Możecie mi też powiedzieć, jaką osobę chętnie byście zobaczyli w kolejnej takiej miniserii, bo możliwe, że jest to coś, co będę kontynuowała. Wiele osób prosiło mnie o Onisjona, no i to jest już grubsza sprawa, ponieważ tu już nie ma heheszków, tylko są już bardziej poważne zarzuty i przechodzi to z heheszkowego kanału YouTube'a do naprawdę poważnych zarzutów policji i mało ciekawych rzeczy. No ale wiem, że jest to coś, co Was interesuje i na polskim YouTubie nie ma dużo materiałów o tym, więc możliwe, że tym się zajmę następnym razem. No ale piszcie, o jakich osobach chcielibyście, żebym zrobiła takie miniserie w następnych odcinkach. Ja Wam w tej chwili serdecznie dziękuję za wytrzymanie ze mną kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. Zapraszam Was do wspierania mojego kanału, zapraszam Was na Instagrama. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!